Jest jaśniej, a przez to bezpieczniej. Pod koniec roku gmina Śrem przeznaczyła 300 tysięcy złotych na wymianę starych lamp i opraw na nowe LEDowe. Enea Oświetlenie, do której należy większość słupów oświetlenia ulicznego w mieście, zrealizowała pracę na przełomie listopada i grudnia. Estetyczne latarnie zastąpiły betonowe słupy na ulicy Kilińskiego i Zamenhofa. Wzdłuż Alei Solidarności wymienione zostały same oprawy. Wszędzie zastosowane zostało oświetlenie LEDowe, które znacznie poprawiło widoczność. Pracę zrealizowała firma Elian z Książa Wielkopolskiego.
Po pierwsze jakość oświetlenia, a po drugie musieliśmy z końcem roku dołożyć prawie 300 tysięcy złotych za opłaty za korzystanie z energii elektrycznej. Mówimy o oświetleniu miasta. Rachunki idą w górę, a więc trzeba szukać alternatywnych rozwiązań, w tym przypadku LEDowych, które nam zrekompensują i przybywa bardzo dużo nowych punktów świetlnych, tych gminnych. Dlatego musimy to w dużym tempie po prostu te oświetlenie wymienić.
Przy okazji wymiany latarni przesunięte zostały słupy oświetleniowe przy ulicy Zamenhofa na wysokości nowego parku handlowego. Do tej pory kilka lamp stało niemal na środku duktu dla pieszych.